Na pewno byłam bardzo wzruszona podczas uroczystości. Nie spodziewałam się tego, że tak będę głęboko przeżywać. Nie wiem, czy dlatego, że jako prowincjalna byłam obecna podczas tych pierwszych ślubów, czy po prostu sięgnęłam pamięcią do swoich pierwszych ślubów. Piękne uczucie, dużo szczęścia, radości i naprawdę bardzo się cieszę, że siostry zdecydowały się złożyć dzisiaj profesję. Bardzo się cieszę. Bardzo ważne. Mnie się wydaje, że to fiat dzisiaj powiedziane, to naprawdę jest powiedziane na całe życie. I też tak siostry nowicjuszki przygotowywałam. Też tak, mam nadzieję, siostry już teraz neoprofeski dzisiaj składały swoje fiat. Dzisiaj Panu Bogu na rok, ale tak naprawdę na całe życie, bo tak powinno być. Nie spałam całą noc, dzisiaj też nie spałam. <laughs> Ogromne przeżycie i pamiętam, że podczas składania formuły ślubnej głos mi się trząsł. Dzisiaj u siostry Róży i u siostry Rut też słyszałam zmieniony głos, czyli to są chyba te same przeżycia, te same wrażenia i radość, którą widziałam dzisiaj na obliczu sióstr, to pamiętam też podczas pierwszych ślubów, kiedy już złożyłam śluby, podpisałam na ołtarzu siostra Maria Zacharia Chyzińska, to pamiętam to uczucie lekkości, radości, coś niesamowitego, szczęście niesamowite. To tylko Pan Bóg może dać taki dar. To nawet się nie da ubrać w słowa radości, która towarzyszy gdzieś głęboko wewnętrznie. I dzisiaj na ich obliczach tę radość widziałam. Wytrwania w zgromadzeniu aż do śmierci, pełnienia woli Bożej każdego dnia i szczęścia takiego, które dzisiaj im towarzyszyło, żeby całe życie nazaretańskie były tak szczęśliwe.